W tym roku mija osiem lat, odkąd w naszym mieście powstała Fundacja Animals Przystań Świnoujście, która śmiało, można powiedzieć, każdego dnia niesie pomoc zwierzętom. Nie ma dnia, żeby Beata Kastrau nie odebrała telefonu z prośbą o pomoc, a zakres działania fundacji już dawno wykroczył poza granice miasta.
Do nas ludzie zgłaszają problemy związane z jakimiś rażącymi zaniedbaniami zwierząt, znęcaniem się nad nimi, więc takich zgłoszeń mamy naprawdę sporo. Jest to zasięg no, kilkudziesięciu kilometrów od Świnoujścia, więc no, dość daleko. No, teraz jest trochę łatwiej, bo mamy tunel, więc mniej czasu na to tracę, ale no, niemniej jednak sporo jest takich zgłoszeń. Kiedy pojadę na miejsce i okaże się, że faktycznie wszystko się potwierdza, bo to różnie bywa, tak? Więc trzeba to najpierw sprawdzić, zrobić wywiad, popytać sąsiadów, gdzieś tam w okolicznych, na przykład w sklepie, <laughs> dobre, dobra informacja, tak? Więc no, czasem się zdarza, że faktycznie to wszystko się potwierdza, no i dochodzi do odebrania zwierzęcia. No, no, no tak ostatnio było na przykład w przypadku Banjo. No niestety pies siedział w zamknięciu. Jak się później okazało, bo na początku myśleliśmy, że to jest kilkanaście miesięcy, siedział tam kilka dobrych lat. Niewypuszczany, udało mu się przez te kilka lat po prostu uciec kilka razy. Właściciel go łapał i z powrotem zamykał, więc pies tam żył sam ze sobą we własnych odchodach, dokarmiała go sąsiadka przez jakąś tam szparę, tylko i wyłącznie dlatego przeżył. No jego los byłby marny, podejrzewam, że po prostu by tam umarł ten pies. Udało się znaleźć osobę, która była właścicielem tego budynku. Trwało to bardzo długo, bo przez kilka godzin z policją chodziliśmy po wsi, żeby odnaleźć tego człowieka. No oczywiście piesek został odebrany. Bardzo szybko znalazł dom, za co jesteśmy bardzo wdzięczni nowym właścicielom. No nie jest to też proste zadanie, tak? Bo trzeba tu wiedzieć, że taki pies no, potrzebuje naszej uwagi, nauki, wielu różnych innych spraw, które, których trzeba go nauczyć, tak? Więc no, cudna historia. Dziękujemy bardzo raz jeszcze, że, że po prostu otworzyli swoje serca i dom i przygarnęli takiego pieska po przejściach.
Chociaż sporo interwencji jest na terenach wiejskich, to nie oznacza to, że tylko tam dochodzi do przypadków znęcania się nad zwierzętami. Jednak na pewno na terenach wiejskich często jest to brak wiedzy.
Dziadek trzymał psa na łańcuchu, ojciec trzymał psa na łańcuchu, więc ci ludzie nie widzą może nic złego w tym, tak? No niestety, no wszystko się zmienia, ma iść coraz, ma iść ku lepszemu, zwierzęta mają mieć lepiej, lepszy byt. No, ustawa niestety, jaka była, taka jest, no bo tutaj niestety nic się nie zmieniło. Jest zgoda na to, żeby utrzymywać psa na łańcuchu.
No ale myślę, że małymi krokami, naprawdę małymi, coś tam się zmienia w tych, w tym środowisku wiejskim. Czasem wystarczy, że po prostu pojedziemy gdzieś do wsi, zobaczą samochód oznakowany i, no i taka jest reakcja, że oho, przyjechali, słuchajcie, tu tego trzeba szybko zobaczyć, sprawdzają te swoje psy. Mieliśmy takie sytuacje, że po prostu po wsi zaraz poszła fama, że przyjechali z animalsów i sprawdzają, jak są trzymane psy, tak? Więc no taki, yy, takie działania, no myślę, że mamy do, jakiś skutek odnoszą i myślę również, że pokazywanie tego na Facebooku nigdy nie pokazuje, mm, co to są za ludzie, gdzie mieszkają, jakiś adres, tak? Pokazuje tylko i wyłącznie zwierzęta. Ten właściciel rozpozna swoje zwierzęta i myślę, że wstyd tutaj też jest dużym czynnikiem, bo wstydzi się tego, że sąsiedzi no, będą o nim mówić, tak? Że przyjechali, pokazują go w telewizji, że źle traktują zwierzę, źle traktuje zwierzęta. Więc to też ma jakiś tam wpływ. I myślę, że przy tym też jest jakiś edukacyjny aspekt tego, bo zobaczą to inni i pomyślą sobie, no faktycznie, no kurczę, może powinienem coś zmienić, tak, no przyjechali, mieli prawo wejść, zobaczyć, nagłośnić sprawę, tak, więc mogą do mnie też zapukać. No myślę, że takie działania zawsze jakiś tam skutek przynoszą, jakiś procent ludzi otworzy swoje oczy i, i dostrzeże tą krzywdę zwierząt.
Pani Beata najczęściej przy okazji interwencji korzysta z pomocy policji. Nie obywa się bez agresywnej reakcji właścicieli zwierząt.
Najczęściej, mm, najczęściej spotykamy się właśnie z taką niechęcią, agresją, y, dlatego często posiłkujemy się tutaj pomocą, y, prosimy o pomoc policję. No bo najczęściej tak jest, że właściciel uważa, że to jest moje zwierzę i ja mogę sobie zrobić z nim co chcę. A to jest nieprawdą, tak? No jest, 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 jest ustawa o ochronie zwierząt, jest prawo, które mówi o tym, że nie wolno znęcać się nad zwierzętami czy źle ich traktować. Od tego są takie organizacje jak my, żeby no, pomagać tym zwierzętom, tak? No ale są też tacy, z którymi się porozmawia, bo tu o to chodzi przede wszystkim. Każda nasza pierwsza interwencja to jest, ma prowadzić do tego, żeby wyedukować tę osobę, porozmawiać z nią, wytłumaczyć jej, tak, jakie popełnia błędy, dlaczego, co powinna zmienić. I czasem się zdarza, że taki właściciel nas posłucha. Umawiamy się na przykład, dobrze, ile pan czy pani potrzebuje czasu na zmianę warunków? No tydzień, dobra, przyjedziemy za tydzień. I okazuje się, że można, tak, że przez tydzień zrobił to wszystko, o czym mówiliśmy. I to zwierzę ma Na naprawdę już wtedy dość dobre warunki, tak? Więc no takich, takich też pokazujemy, chwalimy, że, że rozumieją. No i to jest fajne, tak? No gorzej z tymi, którzy nie chcą współpracować. Wtedy no, często też się zdarza, że idziemy do sądu. No, w tej chwili mamy mm, zgłoszonych chyba pięć spraw. O, no nie piszę o nich, bo z racji tego, że no nie chcę, nie chcę może dla dobra zwierząt, tak? Przede wszystkim nie piszę o tych sprawach. No ale w tej chwili mamy pięć na przykład y, takich spraw y, złożonych y, na policji. Y, No są też tacy właściciele, którzy, cóż, no obrażają, wyzywają, straszą, bardzo straszą. <laughs> Różnie to bywa naprawdę. No zawsze to człowiek, wiadomo, odpokut-, odpokutuje później zdrowiem, bo to nie są fajne sytuacje. No ale jak się już człowiek tego podjął, no to tak, tak jest. No ostatni okres to był bardzo taki intensywny, bo sporo miałam tych zgłoszeń, więc trudno to tak powiedzieć. No ale na przykład w tym miesiącu mogę powiedzieć, że poza Świnoujściem no to byłam raz, dwa, trzy, cztery, z pięć, z sześć razy. To są takie okolice, no kilkadziesiąt kilometrów, trzydzieści, czterdzieści też było, tak? Więc to są takie okolice.
Jako Telewizja Słowianin staramy się pomóc fundacji przy poszukiwaniach domu dla porzuconych zwierząt. Niestety w ostatnich tygodniach trudniej znaleźć nowych opiekunów, szczególnie dla kotów.
Jest to też taki intensywny okres, kiedy naprawdę tych zwierzątek jest sporo, a ludzi adoptujących jest coraz mniej. Dlaczego? Myślę, że to tak też i warunki jakieś tam finansowe odgrywają rolę. Utrzymanie zwierzęcia kosztuje, żyje się nam coraz trudniej, coraz gorzej, wszystko drogie, więc ludzie to też biorą pod uwagę. No i słusznie, tak, no bo trzeba wiedzieć, że jeżeli bierzemy zwierzę, no to mierzymy się również z tymi finansami, tak, które musimy łożyć na nie. No więc tu, tu jest, tu jest trudniej, tak. W Świn-, w, ja powiedziałam o wsiach, tak, ale no, interwencje odnośnie zwierząt odbywają się również w Świnoujściu, tak. Ja właśnie nie piszę często miejscowości, gdzie się odbywają te interwencje, bo na przykład jeżeli to jest Świnoujście albo jakaś taka miejscowość, którą, którą ktoś tam może z tego postu rozpoznać, to unikam tego, bo nie chcę, żeby ludzie tam zbędnie komentowali. Ale w Świnoujściu również mamy takie interwencje. Ostatnio były dwie.
Psy, właściwie nie, trzy były. Trzy psy, cztery psy zostały zamknięte w mieszkaniu. Pani została zatrzymana. No i po prostu zwierzęta były przez tam trzy czy cztery dni zamknięte. Dostaliśmy zgłoszenie. No, udało się je stamtąd wydostać. <clears throat> Są obecnie w domu tymczasowym, a sprawa została zgłoszona na policję jako popełnienie przestępstwa. Kolejna sprawa dotyczyła pieska. Też tam dochodziło do znęcania. Pies zaginął, nie wiadomo, co się z nim dzieje. Sprawa też jest zgłoszona na policję. No i była jeszcze jedna. Tam też podobna sytuacja. Właściciel po prostu wyjechał, zostawił psy. Cztery doby siedziały zamknięte. Sąsiedzi już tam próg po prostu trochę wybili, żeby <laughs> zrobiła się taka mała szpara pod drzwiami i na miseczce tam wpychali im jedzenie i wodę. No więc to i w Świnoujściu zdarzają się takie sytuacje, tak? Zgłoszeń jest naprawdę sporo. Nie zawsze mogę dotrzeć, zawsze weryfikuję też te zgłoszenia, bo zdarza się tak, że ktoś na przykład zgłasza mi coś, jest to, nie wiem, trzydzieści kilometrów stąd jadę, a okazuje się, że to są jakieś niesnaski, sąsiedzi, coś tam pokłóceni jeden na drugiego. Różnie to bywa, więc zawsze proszę o jakieś zdjęcia, materiały, dowody, cokolwiek, żebym wiedziała, że faktycznie jestem tam potrzebna.
A pomoc fundacji zdaje się być w wielu przypadkach niezastąpiona, bo to nie tylko psy i koty, ale też ptaki, czy jak bywało w latach ubiegłych nawet sarny. Czy to już praca na pełny etat?
Od rana do wieczora to wszystko kręci się wokół zwierząt. To, co jest na Facebooku, to jest naprawdę mały procent tego, co się dzieje, tak? Bo mówię, tych telefonów dziennie, no to jest kilkadziesiąt, tak? Z każdym trzeba porozmawiać, ludzie dzwonią w różnych sprawach. Dzwonią, nie wiem, na przykład o różne porady, co zrobić, albo kot się tak zachowuje, czy tam, nie wiem, szuka behawiorysty dla psa, gdzie go pokierować. No naprawdę w bardzo przeróżnych sprawach dzwonią. Więc no, to wszystko pochłania czas. Myślę, że już tak właśnie wsiąknęłam w to, że chyba ciężko by mi było bez tego w ogóle żyć. Przynajmniej na tą chwilę sobie nie wyobrażam, jak długo będę miała siły i fizyczne, i psychiczne, trudno mi powiedzieć, bo są momenty, że po prostu mam dość, bo na przykład, nie wiem, jakichś niepowodzeniach albo trudnej interwencji, no gdzie no czasem, no co tu dużo powiedzieć, czasem czuję, że może być tak, że po prostu ktoś mnie zbije, tak? No bo to są tacy ludzie.
Więc no, czasem po takich dniach myślę sobie, że po co mi to. No ale potem znowu zaświeci słońce, uratujemy jakieś zwierzę, znajdzie dom, no i, i wszystko się zmienia i, i człowiek widzi nadal w tym sens. Jak długo? Trudno mi powiedzieć. No, póki będę miała siły i, i, i zaparcie do tego wszystkiego, to pewno będę to robić.